Witajcie, dzisiaj filtracja zewnętrzna kubełkowa. Rodzina filtrów Aquael Ultra. Ja ostatnio w ogóle się skapowałem, że przecież nie ma o tej rodzinie na kanale filmu. Jest co prawda film sprzed 2 lat z unboxingu wersji przedsprzedażowej, prototypowej Ultra 900. Od tamtego czasu minęło sporo czasu. Zobaczymy sobie, jak te filtry są sprzedawane, czyli jak wygląda pudełko, co jest w pudełku, jak te filtry dmuchają, czy są głośne, jaką mają moc. Zrobimy sobie test wiaderkowy Zenona. Także zapraszam serdecznie na film. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. Na pierwszy ogień najmniejszy z rodziny Aquael Ultra 900. Mamy zdjęcie poglądowe urządzenia. Tutaj jakieś marketingi, czyli krystalicznie czysta woda, kompletny zestaw do akwarium od 50 do 200 litrów. Only tylko 12,9 W moc urządzenia i maksymalny przepływ 1000 litrów na godzinę. Filtr kanistrowy. Jak co po niektórzy wiedzą, to wygląda prawie tak jak Ultramax. Poza tym, że to jest prostsza budowa, bo w Ultramaxie mamy prefiltr i jest więcej tych zatrzasków. Czyli to jest taki jakby uproszczony brat. Ok, tyle na pierwszej stronie. Zobaczmy co z boku. Angielski, polski, niemiecki, słowacki, słowiański, SV, nie wiem co to SV. Ok, język polski. Zintegrowany zawór odcinający, wygoda obsługi i czyszczenia dzięki możliwości szybkiego odpięcia węży. Skuteczny mechanizm samoczynnego zalewania, duża pojemność filtra, dowolna konfiguracja filtracji, regulacja wydajności, nowoczesny energooszczędny silnik, ceramiczna oś wirnika, czyli cicha praca. Just play, enjoy, fabrycznie wyposażony w media mechaniczne i biologiczne, gotowe do pracy. Ok, Aquael.com. Co na kolejnej stronie? Ta strona jest zawsze moją ulubioną stroną. Czyli to samo co wcześniej, ale jest 11 litrów container, czyli 11 litrów pojemności. Niezły byk. Mamy tutaj schemat działania, wlot, wylot. Tutaj leci brudna woda środkiem i od dołu wychodzi przez kosze do góry. Tu co ciekawe nie ma nic po polsku. 7,19 litra, czyli tak rozkminiam, że kosz ma pojemność 1,19 litra. Ogromna pojemność, tak jest. Piątka standard, 4 wełna, wata filtracyjna 3, Bioceramax 600, czyli ceramika, 2 system zalewania, 1 tutaj integrated, coś tam sterowanie, tu integrated wyjmowany uchwyt do króćców, także można sobie odpiąć do serwisu urządzenie, zabrać do czyszczenia, a węże zostają.
Tutaj jak ta pompka zalewająca działa i zatrzaski. I tutaj mamy całą rodzinę plus jeszcze akcesoria, czyli wlot, wylot z jakimś kolankiem i dzióbkiem. Ciekawe, czy jest deszczownia, nawet nie pamiętam. I dwa razy mamy wąż 1,5 metrowy. Ciekawa, jaka to jest grubość tego węża. Coś mi się chce wydawać, że 16,22 z tego co pamiętam, ale zobaczymy. I tutaj jest jeszcze cała rodzina. Czyli tak, 900 pojemność 11 litrów, 1200 13,5, a 1400 16 litrów pojemności. Ilość koszy najmniejszy 3, potem 4, 5, pompa 1000, 1200, 1400, moc 12,9, 13,9, 14,8. To możemy sobie zbadać moim chińskim mierniczkiem. I podnoszenie wody 1,6 metra, 1,6, 1,7. A i dokładnie węże 16, 22, 16, 22, 16, 22. Wszystkie węże takie same. Tutaj mamy co? Rysunek, że od 50 do 200 litrów 900, 1200 od 150 do 300, a 1400 od 250 do 500. No to bym tak razy, wiecie, na pół <laughs> podzielił. Akcesoria dodatkowe, czyli biologiczna filtracja. Mamy ceramikę Bioceramax 1200, Bioceramax 1600. Chemiczna filtracja, węgiel, Zeomax, Nitro i Fosmax i różne rodzaje, słuchajcie, gąbek, w tym Wata, Super Finish, Finish i Standard. To jest gradacja tych gąbek. I tutaj sterylizator jako do wyposażenie dodatkowe. I tutaj co? Nie ma w środku, nie zawiera to, co z gwiazdką. A co jest z gwiazdką? A to, czyli tego nie ma. Dobra. I ostatnia strona nam została. A tu jest francuski, rosyjski, hiszpański i włoski. Made in Poland, 2 lata gwarancji. Unia Europejska, kod paskowy. I tu u góry jeszcze jak sobie zajrzymy, to mamy... O, znowu się chlasłem, nie? Ja się tylko dotknę i się krew leje. 2 lata gwarancji, kompletna filtracja, do jakiego akwarium, jaka pojemność urządzenia i jaka pompa. No dobra, to zobaczmy go sobie w środku, nie? Urządzenie ładnie zafoliowane, żeby się nie porysowało. Zaraz do tego wrócimy, zobaczymy sobie akcesoria i instrukcje. Mnie tu zawsze boli, że te Aquaelowe instrukcje to takie są skromne. Takie napisane, słuchajcie, maczkiem jeszcze po japońsku.
Mało obrazkowe, wiecie, lubię takie kolorowe komiksy, duże, ale tu widzę, coś się poprawiło, bo mamy jakąś książeczkę trochę lepszą. O, ja bardziej, słuchajcie, lubię taki komiks, czyli co mamy w zestawie? Instalacja do akwarium, czyli ustawiamy pod zbiornikiem, wlot, wylot, kosze, dźwignia, tu wyciągane te króćce, pompa do zalewania, jak się dobrać do wirnika. A tutaj śrubokrętem to, o jest, nie no, śrubokrętem to może nie, bo będę miał w trzech kawałkach. Tutaj cóż, jakieś inne napisy. Problemy, pomoc techniczna. Dobra, ale instrukcję wiecie, kto czyta instrukcję? Zenon czyta, żeby nie było potem siupy. To same akcesoria. No to węże jak węże. Nie są jakieś turbo twarde, do szklanych wlotów, wylotów w sam raz. Powiem Wam, że jeszcze takich z żółtym napisem Aquael nie widziałem. Z białym to widziałem, ale z żółtym to widzę pierwszy raz. No i zestaw pucli. To są podstawowe, słuchajcie, wloty, wyloty. No nie ma się tu do czego przyczepić. Są jakie są. Dymiony plastik, ale no jest tego cała masa. Jest deszczownia. Nie było tam wyszczególnione na opakowaniu, ale jest. Możemy sobie deszczownię złożyć z klocków. Tu są różnego rodzaju kolanka, zasys, proszę bardzo, przyssawki i wylot. Czyli możemy sobie zrobić wylot, możemy sobie zrobić deszczownię. Nie ma się do czego przyczepić, ale już kurczę, zrobiliby jakieś takie, wiecie, premium, lepsze, ładniejsze, bo to już trochę lat ma, nie? Takie, wiecie, fanaberie Zenona. Co myślicie o tych akcesoriach? Dajcie znać w komentarzach, czy tylko ja wymyślam, czy Aquael mógłby się postarać i zrobić jakieś trochę fajniejsze. Nie, no tu nie można powiedzieć, nic im nie dolega, ale mogłyby być ładniejsze. Dobra, samo urządzenie. To ten najmniejszy kubeł, ale powiem Wam, że i tak jest spory. To jest kubek, to go nie widać. Kawka, zdrówko. Tutaj jakaś tabliczka znamionowa, 900, 12,9, trata tata. I teraz folijka.
Jest i nasze urządzenie. Spoko plastik. Nie ma się do czego przyczepić. Głowica. Uchwyty do noszenia. Pompka do zalewania. I tutaj to wygląda trochę inaczej niż w Ultramaxach, bo w Ultramaxach mamy na jeden przewód jedną końcówkę, a tu mamy zintegrowane. I to jest co? Regulacja przepływu i oczywiście pewnie blokada. Ale jak tak zrobię, to słychać jak chrupło. Słychać jak chrupło, ale wyjść nie chce. O, jest. Naoliwione. Nakrętki jak trzeba. Przyjemne dla oka, nie powiem. Ale co dostajemy w środku? Patrzcie, jakie to są zatrzaski. One mi się podobają. Nie, są takie porządne. Głowica, zaraz się jej przyjrzymy, tylko chciałem zobaczyć, czy są gumowane nogi. Są, patrzcie, jakie wielkie gumy. W pierwszym koszu ceramika. W drugim koszu skleroza nie boli. W drugim koszu wata filtracyjna, a w trzecim gąbka, taka dosyć luźna. W środku mamy komin i pojemność całkiem ogromna, nie? Dobra, ale głowica mnie interesuje. Uszczelka dookoła. I tu mamy nasz wirnik. Spróbujmy się do niego dobrać, tylko zmieńmy sobie kadr. Udało się. I teraz to się obraca i bez problemu wychodzi. Patrzcie, jaka maszyna. Ogromny wirnik na gumkach. Oś ceramiczna. To co, zobaczymy, czy się różni czymś w modelu więcej. W modelu większym mniej więcej, ty Zenon. Dobra. Ok, to mamy model najmniejszy, zobaczmy większy. Aquael Ultra 1200, sporo większy karton. I cóż tu mamy za różnicę? No to już czytałem Wam wcześniej. Akwarium od 150 do 300 litrów, moc 13,9, pompa 1200. Czy oprócz tego, że mamy jeden kosz więcej, czy jest większa pojemność filtra, to i jest mocniejsza pompa, no i moc też jest większa.
Tu jest dokładnie to samo, co na wcześniejszym modelu. Tutaj to samo. I tu też, no to zajrzyjmy do środka. Ach. Słuchajcie, akcesoria identyczne to nie będę pokazywał, ale co ciekawe, w tym 1200 jest napis biały Aquaela, a tu jest ten wcześniejszy miał żółty, także dobrze mi się wydawało, że coś jest na rzeczy. No tu to samo. Jest po prostu większy o te 1,9 litra, ale zajrzyjmy do środka. Tu jest to samo. Muszę podnieść statyw. No kawał filtra. Też węże 16-22. 4 zatrzaski, żeby się dobrać do środka. Zaraz obejrzymy sobie wirnik. A co mamy w zestawie? Kosz numer 1. Ceramika, 3 sztuki. Wata. Znowu wata. Nienawidzę tej waty. Daliby gąbki drobne, a nie jakąś watę, która się zaraz zapcha. No i gąbka. No i pojemność też spora, nie? To pora na wirnik. Bydle, ale czy większy od 900? Już badamy. Różni się kolorem. 1200 ma biały plastik, 900 ma czarny. Patrzę, czy średnica jest taka sama. Łopatki. No słuchajcie, łopatki są identyko. Różni się tylko kolorem plastiku. A tak jest moim zdaniem to samo. Ale zobaczymy, jak to wydajnościowo będzie, nie? Gdzie to położyć, żeby mi się nie pogubiło? Dobra, to damy tu. No i model największy. Ultra 1400. Od 250 do 500 litrów. Moc 14,8, pompa 1400.
Tu jest wszystko to samo. Czym nam się zmienia do modeli tych mniejszych? O, no dochodzi piąty kosz, czyli pojemność 16 litrów i pompa 1400 i moc 14,8. Tak, wszystko jest to samo. No to wyciągnijmy go z tego pudła. Akcesoria znowu są identyczne, więc nie będę ich wyciągał. Zobaczymy, co tu mamy w filtrze. Tylko nie mówcie, że trzy kosze waty, bo padnę. Kosz pierwszy ceramika. Kosz drugi wata. Kosz trzeci wata. Kosz czwarty wata. No proszę was. I kosz piąty gąbka. Trzy kosze z watą. No perfekto. No ale jest wypełnienie. Jest. Pozostawiam wam do oceny, czy fajne, czy nie fajne. Dobra, sprawdźmy wirnik. To zrobimy, to chciałem wam pokazać, jak te kosze wchodzą jeden w drugi. To jest spoko. Szkoda, że nie wyciąga ich się wszystkich naraz, że tu nie ma jakichś zaczepów. Ale lewych obiegów nie powinno być, to ładnie wchodzi jedno w drugie i mamy komin w środku. A propos tego komina, tu jest taka nasadka. W Ultramaxie ta głowica jednak wygląda troszeczkę inaczej. Dobra, a sam wirnik 1400, 900. Łopatki. Aha, dobra, może w kadrze to zrobię. 1400, 900. Same łopatki takiej samej długości. Nawet ten magnes tu jest takiej samej wielkości, ale dobra, porównajmy to z 1200. Aha. No i dobrze, jest po kolei. 1400, 1200, 900. Poza kolorem 900 ja nie widzę tutaj kompletnie żadnych różnic. Zobaczymy, co na to test wiaderkowy Zenona, ale powiem wam, magnesy są okrutnie silne. Muszę to tak rozłożyć. No to co? Idziemy testować przepływ z wiaderka do wiaderka.
Aquael Ultra 900 chodzi. Już się chyba odpowietrzył, chociaż odpowietrzony filtr to tak dobre 2 dni, ale już nic nie bulgocze, więc możemy testować. I słuchajcie, moc samego filtra, patrzcie, 16,9. Trochę więcej niż producent deklaruje, to może i dobrze, będzie lepsza moc. Głośność. A tu jest wanna metalowa, okno otwarte, dzieciory się drą, także dajmy mu jeszcze jedną szansę. No myślę, że tak 47 decybeli. A ile mu zajmie opróżnienie tego wiaderka? Jak zawsze przypominam, że to jest test tylko poglądowy. To nie jest laboratorium NASA, tylko wanna Zenona i nie testujemy tutaj mocy pompy, tylko taki realny przepływ na poziomo z wiaderka do wiaderka. Wiadomo, że filtr powinien stać pod akwarium, więc może by to wyszło troszeczkę inaczej, ale to jest, wiecie, plus minus sekunda, dwie w każdą stronę, no ale zawsze coś. No dobra, to robimy test. Aha, jak to dmucha, zapomniałem Wam pokazać. Dmucha całkiem przyzwoicie. O. No dobra, 3, 2, 1, start. Ultra 1200. Tak dmucha, robi szum. Co ciekawe, słuchajcie, moc 16,4. Mniej jak 900. Poziom hałasu to musimy to zanurzyć. Tak samo albo nawet ciut lepiej. No dobra, ale jak on sobie poradzi z 10 litrami wody? Muszę tu sprawdzić, czy jest równo. Dobra. Patrzę na podziałkę. 3, 2, 1, go!
Stop. Wiecie, co wymyśliłem? A zostawię dół od 1200, ale zainstaluję głowicę od 1400. No przecież to nie ma znaczenia, tu i tak nie ma koszy, nie ma mediów filtracyjnych, więc to jest tylko jako naczynie. Więc żeby nie moczyć tego większego, użyję z poprzedniego modelu. A zobaczcie, pasuje idealnie, tylko odwrotnie miało być. O tak. 1400 już sobie chodzi, odpowietrzony. Jego moc to 16,7, o, przecinek 6, 7, dobra, 16,7. A głośność? A może ja to ściszę. Wszystkie, słuchajcie, trzy filtry, podobna głośność i wszystkie trzy filtry bardzo podobna moc. Nie wiem, jakie są wyniki poprzednich przepompowań. Sprawdzimy to sobie zaraz w mojej turbotabelce. No ale sam jestem ciekaw. No dobra, to zobaczmy, jak to da sobie radę z tym wiaderkiem. 3, 2, 1, go! Stop! Mamy już wyniki. Ultra 900, pompa 1000, moc zmierzona 16,9, no trochę więcej niż producent deklaruje. Czas potrzebny do przepompowania 10 litrów wody to tylko 39 sekund, co nam daje realny przepływ 923 litry na godzinę i 92% wydajności. Naprawdę super, turbo, świetny wynik. Niestety Ale model 1200 i 1400, no chce mi się wydawać, że to jest to samo. To jest po prostu błąd pomiaru, czyli mam tu moc 16,4, 16,7, a czas, no to też może być błąd pomiaru, bo wyszło mi 2 razy po 37 sekund. No i już tak kolorowo te wyniki nie wyglądają. Tyle o ile 1200 jeszcze ujdzie, 81% wydajności, no natomiast 1400 to już wychodzi nam 69. Ale co myślicie? Nie zapomnijcie dać znać w komentarzach. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.